Cich.
Patrz, Hammer nas.
Widzę właśnie. On po barierkach chyba jedzie. Nie, barierki hamują.
Ktoś tu jadł żarcie, o kurwa.
Hammera?
Ktoś tu jest, ja pierdolę.
Weź powiedz, ty cipo.
Jego nie hamują, ale...
Co jest tak głośno?
Nie, po prostu się skampię, kurwa, może se pójdzie. Przecież ja nie mam broni, no.
Nie.
A jak coś powiesz, to wiadomo, z której strony jesteś?
Tak.
<laughs> On się odbija od tych barierek. Coś mu nie wychodzi. Hammer się nie nadaje.
Kurwa, typ jest chyba nade mną. No bo ja słyszę dokładnie, jak pijeje, kurwa, no. Zaraz pewnie zejdzie ze schodów.
Patrz, Hammer.
On na ręczny wchodzi. Ale błądżem zrobi.
Jaki? Nie, kur...
No, za szeroko wjechałem tam.
No ja zacząłem jechać.
No. No bez jaj. Perfidnie mi skręcił we mnie.
Mi też, we mnie, oła. Dobra. No i teraz dupa, ja. Ten twój samochód wkręcił nagle pod prąd jechał.
<laughs> Ta gra jest chora.
To jest chore.
Haha! Typ kurwa nie trafił! <laughs>
I tak najlepsze potem wczoraj odrzucam
Jebany debil.
<clears throat> ciężarówkę to.
Oj. Uuu. No, wziął we mnie trafił, nie, ale...
Zaraz master dojdzie.
On ma... Kurwa, on ma...
A ten ranking to w ogóle nie działa, co nie dalej. PvP.
Wiesz, już jest po 12, powinien działać.
Czy... 12 miesięcy.
Tak mi ranga podniosła się, kur...
No przegraję z tym sumiakiem pewnie. Czy z tym hamerem, on rangę.
O kurwa.
Mi jeszcze rośnie na razie. Mam lustrangę 872.
Ktoś wchodzi.
Dobrze.
Albo nie.
Kurde, ale mi te Gallardo na dół zjechał.
A se weźmiemy to.
Wow.
Luz, jadę twoim pięknym czymś. Tak.
Nawet.
Na wyczyn. To taki...
Kurwa, dalej mnie nie mogą zabić, lol.
Masz cheaty.
Nie, po prostu mają kurwa zeza.
Albo ty masz jakieś buki, tak.
Nie, po prostu mają zeza, ci mówię, no kurwa, no ewidentnie typ z synem kurwa ma zeza, no. Cwel. Kurwa, zabijać Bambi. To jest kurwa najgorszy typ kurwa Olaka, no. Chuje kurwa, pojebane cwele. Ale patrz, ja jeszcze nie krwawię, co jest na lepsze, nie?
Kurtka jest kuloodporna.
No to na pewno.
Kurde, ten hammer dobry.
O, ktoś dołączył. Kto dołączył?
Pewnie Dorian. Ty patrz, że mnie zgubili, nie?
Nie! No co za shit.
Luz, ten salon nie jest zły na zakręty.
No
W mieście.
u mnie był.
Ale mnie pociągło tam. Za mocno skręciłem.
Ty patrz, że mnie zgubili, nie?
No zasrany hammer.
Zgubili mnie! Nie wierzę w to! Zgubili mnie! Dwóch kolesi shotgunem i mosynem mnie kurwa nie mogło zabić, naprawdę.
Kurde.
To jest kurwa już paranoja, nie?
Kurde, przez to auto musiałem szeroko zakręt wziąć. Kurde, lipa z tym Stalinem na prostej to.
Jebany trafi.